Cześć! O, ogólnie to ja wróciłem. Pewnie nie na długo, bo pewnie to jest jeden mój film i potem zniknę na pięćdziesiąt miesięcy. Um, Więc tak, dzisiaj mam plan wejść na polskie kody, sprawdzić, czy ta gra umarła, czy nie umarła, bo coś czuję, że po prostu już ta gra mogła umrzeć. Słuchaj, jeżeli jakimś cudem jeszcze nie jesteś na tym na najlepszym Discordzie na świecie, to wbij tam do opisu i po prostu dołącz na tego Discorda, bo będzie mi miło, tak. Ile? Ile?
Odejdź stąd, goście jeden.
Jaki ghost?
Dobra. Hopemy to same majty, bo tu jakiś gość przychodzi. Tamten zbroję obsuł.
Nie, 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 nie dotykaj mnie, nie dotykaj mnie, ja jestem nieletni.
Tego. Ciszej!
Zobaczcie, jakim ja jestem branch godem.
Robimy ten, e, wieżę ludzką.
Nie dotykajcie ziemi.
Dwie wie! Chodź, ja cię, do, ja cię dotknę.
Ej, Draken!
Eee, to, to jest jakiś, to jest...
Zaraz bariera będzie.
Chodźmy, wejdźmy do windy. Wow, gdybym nie mógł tego zrobić szybciej i po prostu przejść tym walonym tunelem. Ale co wy robicie, no?
Ej, zielony, zielony.
No, wysyłam ich na tutoriala.
Zgłaszam cię na policję za to, co robisz, to są cheaty. Co ty w mikrofalówce grasz? Co ci się dzieje z mikrofonem?
Ej.
No czemu go dotykasz? Pedof, co ty robisz?
Dobra, ja idę na Bohaterze Spinjitzu.
Nas? Ale mi się, ale mi się nudzi.
Mnie też! Robimy windę, robimy windę, panowie!
Daj mi supermoce, proszę.
Złapmy się wszyscy za ręce.
Wszyscy.